Witajcie kochani serdecznie na moim kanale. Jest piątek, piątunio, no to wiadomo, 100 dzieci challenge. Sul, sul i odrobina pieprzu. Witam Was w 41. odcinku 100 dzieci challenge. Jesteśmy oczywiście przed rodzinką naszą Scott, w której to, moi drodzy, rozpoczyna się kolejny simowy dzień. Nasza Emma zrobiła przepyszne, mam nadzieję, Emma zrobiła przepyszne jajka tylko dla siebie. Naprawdę? No więc tak, Emma miała zrobić przepyszne śniadanie dla całej rodziny, po czym zrobiła jajeczka tylko dla siebie i poszła jeść. <laughs> Matka roku normalnie. <laughs> Nic to, nic to, coś tam w lodówce mamy. Na szczęście i za karę będziesz musiała, moja droga, dzisiaj trochę pogotować. Nie ma to, to tamto. Proszę bardzo, 5, a my potrzebujemy więcej, ale... Nie, potrzebujemy 5, dobra. Ale zrobimy tak, kochani, że ja zawiążę sobie tutaj grupę, bo jak oni mi się, ty nie, kochana, jak oni mi się porozchodzą, to panie, ludzie, ja nie umiem po prostu tego ogarnąć. Zresztą widzieliście w ostatnim odcinku, za który was serdecznie przepraszam, ale normalnie nie mogłam tego ogarnąć. To była dla mnie jakaś masakra. Kochanie, nie czytaj, skarbie. A ten laptop jest od Jasia, bo to przecież nasz pisarz jest. Ja mu go włożę do wyposażenia, a on poszedł pisać na dużym komputerze. No i właśnie o tym mówiłam. Małgosiu, ty też czytasz książkę, skarbie, ale my ją sobie włożymy do wyposażenia. <laughs> I w ogóle to, jak się napisze książkę, no to Jasiu napisał książkę Bajka o Jasiu i Małgosi. Siadaj, kochanie, kolacja z szynką, zjedz to. <laughs> No śniadanie, śniadanie. No to fajnie, bo możemy te książki sobie kolekcjonować, nie? To jest super. No i w ogóle mają włączoną tutaj aurę. I ta aura w zasadzie bycia skupionym i pójście do szkoły pod wpływem takich emocji jest przeznaczona głównie dla Leona oczywiście i Gawina, bo te miglance jednak mam nadzieję, że dzisiaj przyniosą nam szósteczki, a jak nie, to ja będę strzelać focha, no nie wiem co ja zrobię, ale strzelę focha i nie wiem.
Kochani, myślę, że w międzyczasie... Czemu ty nie jesz, kobieto? Miałaś to zjeść. Wiem, że idziesz zaraz do szkoły, ale zjedz to, będziesz głodna. Tak pilnowałam, żeby byli wyspani, żeby byli wysikani, żeby byli wymyci. Wszystko, żeby mieli full super rewelacja. Jak oni nie przyniosą dzisiaj szóstki, no naprawdę nie wiem, co to będzie. Małgosia, weź się trochę spręż, kobieto. A ja, bo tak zaczęłam mówić, <laughs> jak to ja nie, 1000 myśli na minutę. Dzisiaj zajmę się odrobinkę naszym domkiem i naszymi simami, w sensie takim, że te wszystkie już świąteczne pochowam, już tak wszystkie, wszystkie, bo choinkę wiadomo już dawno schowaliśmy, a ja dzisiaj pochowam tą całą resztę. Pochowam w sensie, wiecie, sprzedam. Czemu ty nie idziesz do szkoły? No pójdziesz głodny, no trudno. Trudno, ja ci powiedziałam, masz przyjść na śniadanie, nie wiem czym się tam zajmowałeś, nawet naprawdę. Umknęło mi to gdzieś. No i dzisiaj będziemy sprzątać. Muszę zrobić porządek też z takimi obiektami jak ten kwiatek, przez który niestety nie możemy sprzątać i w ogóle nic zrobić, więc tym też się zajmę. I troszeczkę naszych simów poprzebieram już tak wiosennie. Przed nami jeszcze 2 dni do zakończenia zimy, no ale chociaż teraz się zrobiło pochmurno, ale jeszcze sami widzieliście, przed chwilą jak się z wami witałam, było słonecznie i tak wydawało się, że idzie wiosna i będzie już cieplej i słoneczniej. Dobra, Emma, wyjdź z tych krzoków domowych. No i weź to wszystko posprzątaj, kochana. Posprzątaj tak, żeby mi tutaj był miód, malina i będziemy robić jakieś ciasto dla naszych chłopaków, bo dzisiaj oni muszą przynieść szóstkę. Ja nie wiem, ale muszą i koniec. W związku z tym ucz się pilnie, ucz się pilnie, a w zasadzie to wy też. Też uczcie się pilnie, co tam. No i nadeszła ta godzina prawdy. I poprawa ocen. Małgosia... Nie o Małgosi mi chodziło. <coughs> Przepraszam, ale jest. Leon ciężko pracował, jest szóstka, Gawin jest szóstka. I jak tu jeszcze jest, Małgosia ma też szóstkę? O ja! I nawet Jasiu ma szóstkę. I słuchajcie, no może wyprowadzimy tą całą czwórkę. Może to nie byłby wcale taki głupi pomysł. Zobaczcie, ile byśmy mieli miejsca wolnego w rodzinie, nie? No to już robimy tu imprezkę. Kochani, więc tak, ja zapraszam, Emma już idzie cała zadowolona, ja zapraszam rodziców od naszych milusińskich i robimy imprezkę, i robimy imprezkę, i robimy imprezkę. O ja!
Poproś go o pokazanie stroju imprezowego. O matko, już się boję.
Avery.
Ten tatuś to ci się udał, powiem ci.
Hey, Unga.
Czy on ma jakąś cechę charakteru taką dziwną?
Kalachaba? Yilaub? Nibana?
No dobra, no pokaż, żeż jaki masz ten strój.
Bala? Izzy?
Dabishi Slekum.
Murph.
O, no to dajesz.
And Kuya. Uba Wena.
O, dużo lepiej. <laughs> Okej, dobra. No to robimy imprezkę, tak? Zatrudniłam też miksologa, bo tak sobie pomyślałam, że fajnie by było z dorosłymi dzieciakami wypić sobie po drineczku. No i myślę, że tak, wyciągniemy dobre jedzonko i może jeszcze jakąś music puścimy, czy coś, nie? No i słuchajcie, zaczynamy imprezkę urodzinową.
Ringlar Yitaba.
Tak, super, brawo. <laughs> Brawo ty. <laughs> No tak, to już masz wszystkie cechy, myślę, które są ci przydatne do tego, żeby wyruszyć, myślę, w dżunglę. Co jeszcze moglibyśmy mu dać, co by mu trochę pomogło w rozwoju osobistym i w zdobywaniu celów swoich? Może bycie aktywnym? Dobra, niech będzie aktywny. Chociaż na takiego mi wcale, ale to wcale nie wygląda. Dobra, kochanie, dodaj świeczki urodzinowe. I kolejny do golenia poproszę. To weź proszę po kawałku razem. Ja jeszcze wyciągnę coś innego, bo to jest tort hamburgerowy, czyli bez cukru, że tak powiem. A ja jeszcze wyciągnę co nieco, co tu mamy. A bo jednak, słuchajcie, ona rzeczywiście ugotowała te jajka, tylko zostawiła je w kuchni. A ja ją posądziłam, że taka niedobra ta Emma. Dobrze, czyli ty wyjecie, a wy też sobie weźmiecie porcję razem, tak żeby wszyscy byli najedzeni. No i myślę, że za chwileczkę zapuścimy sobie muzyczkę, trochę potańczymy, trochę pogadamy. W ogóle to ty jesteś śpiąca, Emma, więc ta impreza nie będzie za długo dzisiaj trwać, no ale tyle, ile musi trwać, tyle będzie. Patrzcie, ona leci mi. <laughs> Wytrzymam, wytrzymam, nie, głowa mi nie poleci, nie poleci. No ale słuchajcie, chyba jednak hucznego świętowania nie będzie, bo wyskoczyła nam taka ikonka o tym, że jesteśmy smutni, dlatego że jakaś śmierć w rodzinie i to utrata dziecka. No i jak ja zaczęłam szukać, no to znalazłam, bo wiemy, że nasze dwie córki najstarsze umarły i teraz odeszła od nas Joasia, nasz aniołek, nasza perfekcjonistka, nasza idealna córka, która była siostrą bliźniaczką od naszej Ani. Nie widzę jej tu teraz. Tak. I widzicie, Anna jeszcze jest na tym świecie, ale ona lada moment też odejdzie, dlatego że ona była w ciąży z Moniką, więc jej się też zatrzymał ten czas na te 2 dni czy 3. No, w związku z tym, no, wszyscy inni spokojnie sobie żyją, a ona nie. Więc trzeba by było zaglądnąć tam do dziewczyn i ja myślę, że zrobimy to, jak tylko wyprowadzimy nasze starsze dzieci. No jest to smutne, więc może dzisiaj odpuścimy sobie, kochani, to tańczenie, dobrze?
Uh-huh.
No, trochę się smutno nam zrobiło.
Tribal dorm.
A ty tam nie tłucz nam butelek. Tak, ty sobie porozmawiasz jeszcze chwilę. Zamów drinka dla grupy. No dobra, zamów, bo ja podzieliłam ich na dwie grupy. No to weź może, kochanie, po piwku, jęczmień pitny.
Umjima.
No, wypijemy.
Noi.
I zaraz położę chyba naszą Emmę spać.
Galarga Finosa.
No, <laughs> chodźcie, idziemy się napić jednego. Dobrze, a ty potem też zamówisz jeszcze drinka dla swego taty i brata. I myślę, że no tak trochę w smutnych okolicznościach, ale będziemy się żegnać. I ja jeszcze zajrzę tak czy siak do domu dziewczyn, bo chciałam zobaczyć, jak to tam wygląda. Kochanie, mogłabyś zjeść ptaszku? Weź sobie kawałek. Co to masz? Potrzebujesz rozrywki. Zaraz was tam... Nie wiem, może one sobie potańczą, one są jeszcze malutkie, więc dobra, im odpuścimy tą żałobę. No kochani, nasze dzieci są już wyprowadzone, a ja chciałam zajrzeć do rodziny naszej świętej pamięci Asi, no i Ani. No ale kiedy weszłam ostatnio na parcelę, to chciałam sprawdzić, czy w wyposażeniu rodziny nie ma urny albo nagrobka. No i za każdym razem, kiedy wchodzę w ten tryb budowania, no to niestety, ale nie mam tej możliwości zajrzenia, bo się nic nie dzieje, bo jest puste miejsce. Za chwileczkę sprawdzę to jeszcze raz. Już naprawiłam grę w Origin. Nie wiem, czy to cokolwiek da. Zobaczymy. Natomiast jakby miała się sytuacja powtórzyć i Znowu będę musiała wyjść z gry, to ja już to po prostu nie będę wchodzić. Przepraszam za moje psy, które właśnie postanowiły się bawić. Ja tylko chciałam Wam pokazać górę, bo ten pokój zajmują oczywiście Ania wraz ze swoim mężem Markiem. Tutaj do tej pory mieszkała ich córeczka Monika, natomiast ja usunęłam, jeszcze zdążyłam usunąć łóżko stąd, bo to było łóżko takie dla niemowlaczków. I na razie nic bym nie wprowadzała, ponieważ zostawimy to tak jak jest, a ja po prostu... <clears throat> A nie, to jest od Anny łóżko. Czyli dobra, czyli ja tutaj wprowadzę, że to będzie łóżko od naszej Monisi. No a tutaj będzie tak, przydziel prawa strona dla Marka i przydziel lewa strona dla Ani. No jest, udało się na szczęście. Jeju, ile oni mają tu wyposażenia. Ale urny tu nie widzę. Czyli wszystko to, co było w klinice weterynaryjnej kupowane, słuchajcie, się przeniosło do ich wyposażenia, ale niestety nie widzę urny, kochani. I to jest bardzo, bardzo smutne. No nie ma. Ojejku, no bo wiecie, chciałam przenieść prochy Joasi na nasz cmentarz, no i tam by kolejne nasze dzieci by mogły przybywać. No w którymś momencie nawet byłaby szansa, żeby je przywrócić do życia, nie? A tak to smutno mi jest bardzo, naprawdę mi jest bardzo smutno, bo liczyłam, że rzeczywiście to tutaj się znajdzie w tym wyposażeniu. Nawet tak próbowałam, wiecie, szukać, czy gdzieś ona tutaj na przykład nie upadła i tu ją gdzieś nie, no ale no widać, że nie, że no nie ma, nie ma. Szukałam, chyba że wy gdzieś sokolim okiem wypatrzycie, no to wtedy piszcie mi w komentarzach, ty ślepoto, tam była urna, nie? <laughs> Myślałam najpierw, że tu jest urna, ale to był kotek. <laughs> Dobrze, kochani, no to wracamy do naszej rodzinki. Jedno pozytywne to to, że jednak ten panel tutaj <laughs> mi się uruchomił, na szczęście. Dobra, kochani, na razie do kolejnego simowego dnia. Coś szalonego dzieje się w ruinach. Chcesz tam zajrzeć? Aniu, to sobie tak chyba po prostu chcesz poprawić nastrój. Ona jest strasznie zmęczona, ale wiecie co? Pojadę tam. Pojadę tam, żeby ją po prostu uściskać, żeby ją przytulić, bo jest mi strasznie przykro, że tak się stało. I zabiorę ze sobą Mikołaja. I tak najbliżej dziewczyn, patrzę się na moje drzewo, tą taką To jeszcze był Miłosz i Alicja. <laughs> A tutaj zima na całego. Wielka impreza taneczna. Ale kochanie, spróbuj pocieszyć Annę. Anna pierwsza. A co wy robicie? Co wyście śniegu nie widziały, <laughs> dziewczyny?
Cool.
No, spróbuj ją pocieszyć.
Uh-huh.
Zostańcie najlepszymi przyjaciółkami.
Yipsums.
No. Weź może poproś ją o pokazanie stroju takiego, wiecie, cieplejszego, no bo kurczę, ona nam tutaj
Khalifa Fifid. Oh, Shirsha Avery. Chonkabi.
normalnie padnie z zimna.
Shabashu Kanumi. Snibara what?
A tam wywijają w krótkich galotkach.
Lorena Exine. Parsagop Rabe.
No, weź się ubierz jakoś, Aneczko.
Boy Yambalala.
No, weź ją jeszcze tam
Piyun.
wyściskaj mocno. Obejmij ją czule.
Ibu Su.
Ale myślę, że Alicję też.
Avenue Smishy. <laughs> Rugi.
Bo to nasze dwie córeczki. A Alicja poszła posprzątać ruiny. <laughs> Tam się bawi Miłosz. Udało mi się go namierzyć. No i my tu nie będziemy absolutnie tańczyć. My za chwileczkę będziemy już zmykać. Chciałam tylko tak na chwilę, żeby po prostu obściskać nasze dzieci. Jeszcze do toalety ci się chce. No dobra.
Tribal Dorm.
Weź tak porób trochę głupich min. Jeszcze wiesz, takiej głupawki możemy dostać z takich traum różnych. Duch o imieniu Josh słabi, ale ten akurat duch nas nie bardzo interesuje. Interesuje mnie duch Joasi. Dobra, kochani, no to ja już zmykam stąd, bo ona jest bardzo zmęczona. Tak, koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Witam Was, kochani, w kolejnym simowym dniu. Jest wieczór firmowy dzisiaj, ale my do niego już niestety nie dojdziemy, bo muszę szybciusieńko zrobić pewne rzeczy. Przede wszystkim, <coughs> bardzo przepraszam Was, jak nie psy, to mój kaszel, nie? Bardzo nieprofesjonalne to jest. Może inaczej. Bob, kochany, podejdź tutaj, zjedz sobie, może nie. Weź resztki, co tam ci przyjdzie do głowy. Emunia, ty też byś mogła zjeść, otwórz, ty byś mogła sobie zjeść, kochana, pstrąg. O, to sobie zjedz. Zjedz to. I myślę, że tak szybciusieńko weźmiemy i dokończymy jeszcze obraz, bo bardzo chciałabym, żeby nam tutaj ten budżet wzrósł. Wyprawimy nasze dziecko kochane do szkoły, zatrudnimy nianię i zmykamy, moi kochani, do kolejnego tatusia. Już go wybrałam.
A miejscowość, do której się będziemy przeprowadzać, to oczywiście Forgotten Hollow, który jakże inaczej wygląda do południa, w słońcu i jeszcze w śniegu rozjaśniony. No, wcale tak najgorzej nie wygląda, <laughs> muszę Wam powiedzieć. Aż tak strasznie nie jest. No i właśnie tutaj się przeprowadzimy. Tutaj też w tej miejscowości mieszka nasza córka, z którą jest związana pewna historia, ale o tym wszystkim, kochani, to będziemy wspominać wtedy, kiedy już będziemy się przeprowadzać do nowego domu. Oczywiście mamy już kolejnego tatusia namierzonego.
Dak.
Cześć, jak się masz, Vlad?
Nabara Watanini.
Porozmawiaj z nim o marzeniach. Może on też ma jakieś marzenia, kto wie,
Frenzy.
Soy.
kto wie, nie?
Ooh. Oh, yeah.
Dziel się nastrojem związanym z wieczorem filmowym. Co prawda jest jeszcze do południa, ale cóż.
Lemon Shusha. Uniturb Opus.
Hmm.
Popatrzcie, jeżeli chodzi o przyjazn, to my już tu całkiem fajnie jesteśmy.
Crimbo Chew.
Wiesz co, zawiążemy sobie grupę, to nam na pewno szybciej pójdzie. I dziś sobie wspólnie usiądziemy. To będzie nam trochę wygodniej i trochę cieplej. <laughs> Może gospodarz domu rozpaliłby w ognisku, chociaż jemu to pewnie nigdy nie jest zimno ani zbyt gorąco. Chociaż gorąco na słońcu może być, za bardzo gorąco może być na słońcu. No widzisz, jak jest zimno? Rozgrzej kobietę! Ach, ci faceci. Poflirtuj trochę, może ci się cieplej zrobi.
Luna. Mwah.
Ooh. <laughs>
Weź uskutecznij gadkę na podryw.
Bobby Benoit. Ivana Ishkawan.
Co on taki jest oporny?
It dumps, Lagazzi.
Zaraz go tu oczarujemy.
Sawada Bimi.
Uh-huh. Philan Tuga. Oh.
Dajesz, mała. Wyciągaj tą strzałeczkę z kieszonki i...
Cool.
O, już jest flirciarski.
Burl.
A teraz już będzie trafiony, zatopiony. <laughs> Okej, dobra.
Shlu.
Zrób uwodzicielską pozę. Wręcz mu różę, moja droga.
Yasin Bibid.
Ah.
Oh. Oh.
Może po dłoniach go nie całuj, bo jakoś to takie niefajne jest.
Ishino.
Romantyczny, poślij mu pocałunek.
Amuki Gaba.
<laughs> Cleave.
Ucieszyłeś się, nie?
Wanisha.
Dobra, uskutecznij pierwszy pocałunek.
Huh?
Mam nadzieję, że się uda.
<laughs> Kelna.
Mwah.
Ooh.
Gaunim Yadam.
<laughs>
Ho ho ho.
No mówię, stary, ale jary, no. No, jest już nasz. Dobra, to teraz, postaraj się o dziecko. <laughs> Dopóki jest, bo za chwilę się zmieni w netoperka i znowu nam czmychnie. No i czmychnął nam. Ale jest tu, dobra. Może ma galotki w netoperki? <laughs> Nie, ma króliczki. <laughs> No. W mojej rozgrywce blogowej zostawię Wam link w opisie. Vlad był tatą też postaci z bajki. Zajrzyjcie sobie, zapraszam Was serdecznie. Kliknijcie w link i tam przeniesie Was już do tego konkretnego odcinka na moim blogu.
Oh, Warba Zerba. Quiz.
Oj no.
Reginu. Zibara.
Na, na, na. Dobra, iskry poleciały, więc mam nadzieję, że się udało. Ale jakieś minusiki były, coś nie teges? Nie, nie teges, je za dwoje. Powiesz mu i idziemy do domu. Facet się trochę załamie.
Wimble Reginu.
Kagamara.
Winubu.
Nie jest za bardzo zadowolony.
Kadap.
No skoro tak, no już trudno. Dobra, Emusiu, wracamy do domu, do naszych dzieciaczków, kochanie. Wypełniłaś zadanie, spisałaś się na piątkę jak zawsze i witam się z Wami, żegnając z naszego domu. No kochani, u nas w domu śniegu napadało, ho, ho, ho. Nasz syneczek wrócił ze szkoły. No nie jest za bardzo zadowolony, ale nic się nie dzieje, kochanie, bo masz piątkę i na pewno w poniedziałek jak nic przyniesiesz szóstkę, bo jesteś na dobrej drodze, a my mamy 2 dni na to, żebyś podniósł sobie poziom umiejętności, na przykład kreatywnej. Wszystko się da zrobić. Głowa do góry, kochany, i już się nie smutkowuj. Nie smutkowuj się, kochany. Jeżeli chodzi o naszą Emmę, to ona sobie, o, no tak, zaparzyła herbatkę, więc weź sobie, kochana, tą herbatkę nalej do kubeczka, jak tylko ci się tak. To jest jakaś zielona, zdrowa herbatka, taka wiecie, jest w ciąży. Weź sobie usiądź, kochanie, a te nasze strajty małe mogłyby się przebrać.
No i kolejny simowy odcinek w przyszłym tygodniu zaczniemy od urodzin tych dwóch małych srajtek. Weź sobie poukładaj. Ty, moja droga, sobie możesz porysować z lamą. Zaraz zaprosimy tatusia od malinek i zrobimy sobie takie malutkie urodzinki naszych przyszłych królowych. <laughs> A ja się, kochani, z Wami już żegnam. Jeżeli macie jakieś propozycje co do naszej rozgrywki, to ja oczywiście czekam. Zostawiajcie, kochani, komentarze, lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam Was w przyszłym tygodniu do kolejnego odcinka. A oprócz tego oczywiście do innych moich projektów również serdecznie Was zapraszam. Jak klikniecie w dzwoneczek, to dostaniecie powiadomienie, że coś tam ta Maja znowu wypuściła. To na razie, kochani, żegnam się z Wami cieplutko. Miłego weekendu. Pa, pa!